Większość porad odnośnie tego, jak pisać z dziewczynami na YouTubie, to totalne gówno. Jedni ci mówią, abyś próbował być na siłę śmieszny i wysyłał jej cały czas memy, a drudzy ci mówią, żebyś był toksikiem i cały czas ignorował od niej wiadomości. I obie te porady są złe, dlatego, że są zbyt stronnicze. Zaufaj mi, wiem to z praktyki, bo próbowałem obie te rzeczy i wiem, że nie działają. A nawet gdy działają, to problem w tym był taki, że ja przyciągałem do siebie dziewczyny, które nie pasowały do mojego charakteru, tylko którym się podobała ta persona, którą im przedstawiałem. Czyli wiesz, zgrywałem takiego kozaka, toksika i wiesz, że jej nie odpisuję i w ogóle, przez to przyciągałem do siebie te dziewczyny, które tak naprawdę nie pasowały do mnie charakterem, przez co tak naprawdę ja bardzo często marnowałem kilka tygodni na umawianie się z tymi dziewczynami, tylko i wyłącznie po to, aby potem sobie uświadomić, że ta dziewczyna tak naprawdę do mnie nie pasuje i tylko i wyłącznie zmarnowałem swój cenny czas. Dlatego w tym odcinku przedstawię Ci porady, które pozwolą Ci prowadzić naprawdę ciekawe konwersacje z dziewczynami i jednocześnie, które pozwolą Ci na to, abyś po prostu pozostał sobą. Dlatego będziesz w stanie przyciągnąć do siebie dziewczynę, która faktycznie będzie do Ciebie pasować. Nauczyłem się tej metody od Hamzy jakieś 2 lata temu i jestem w stanie Ci potwierdzić, że w 100% działa. Dlatego posłuchaj mnie, zaimplementuj to wszystko, o czym Ci mówię w tym filmiku, a zaufaj mi, nie pożałujesz. I słuchaj mnie teraz uważnie, bo ojciec wiecznie żył nie będzie. A więc krok pierwszy to po prostu nawiązanie znajomości poprzez, nie wiem, zdobycie jej numeru lub po prostu zaobserwowanie jej na social media. Bardzo prosty krok. Krok drugi, pierwsza wiadomość. Co tutaj musisz zrobić, to po prostu napisać hej i napisać jej jakiś szczery komplement. I nie myśl o tym zbyt długo, bądź autentyczny. Napisz jej, co szczerze o niej myślisz, co ci się w niej podoba, w jaki sposób się ona wyróżniła na tle innych dziewczyn i dlaczego do niej napisałeś, a nie do innej dziewczyny i tak dalej. To sprawi, że po prostu będziesz bardziej autentyczny i to sprawi, że będziesz w stanie jakby sfiltrować wszystkie te dziewczyny. Pozostaną tylko i wyłącznie te, które faktycznie będą do ciebie pasować. Bo jakby pisząc to, co szczerze o niej myślisz, jakby piszesz jej to, co siedzi w twoim umyśle, tak? Czyli jakby, wiesz, tylko w ten sposób będziesz faktycznie w stanie znaleźć dziewczynę, która będzie szczerze pasować do ciebie. Wszystkie te porady redpillowców odnośnie tego, jak pisać z dziewczynami, są chujowe, dlatego że pomimo tego, że działają, sprawiają, że ty pozbywasz się kompletnie swojej autentyczności, wykorzystując te porady, przez co, tak jak już mówiłem wcześniej, nie jesteś w stanie znaleźć dziewczyny, która szczerze pasuje do twojego charakteru. Drugim sposobem też, który ja wykorzystywałem, aby nawiązać tą pierwszą taką interakcję z tą dziewczyną, to było na przykład odpowiedzenie na jej story. Czyli powiedzmy najprostszy przykład. Dziewczyna, która ci się podoba, wstawiła na story, że czyta jakąś książkę. To możesz się jej zapytać, yo, co to za książka, no nie? Z czystej ciekawości. Oboje wiemy, że chuja cię obchodzi ta <laughs> książka, ale jest to dobry pretekst do tego, aby do niej napisać, prawda? No i ona ci wtedy pisze, że o, czytam sobie, kurwa, Mein Kampf czy coś, nie? A ty takie, o, Mein Kampf, naprawdę ciekawa lektura. Jest, mało osób w ogóle czyta książki, a ty nie dość czytasz książki, to jeszcze takie ciekawe lektury, no nie? I wiesz, i benz, w ten sposób sobie, kurwa, zaplusikowałeś u niej już młody, no nie? No bo nie dajesz jej komplementu tylko wyłącznie odnośnie jej wyglądu, ale i również odnośnie tego, że czyta taką książkę, no nie? Najprawdopodobniej takiego komplementu jeszcze nigdy od nikogo nie dostała, także gratuluję. Krok trzeci. Prowadź rozmowę. Nigdy, ale to nigdy nie pozwól dziewczynie prowadzić konwersacji. Dlatego, że jeżeli pozwolisz dziewczynie, aby to ona prowadziła konwersację, to pociągnie ją do kompletnej Nudy. Większość dziewczyn, nie mówię, że wszystkie, ale większość dziewczyn ma naprawdę niskie umiejętności społeczne, w sensie na niskim poziomie. Przez co bardzo często jest tak, że one nie wiedzą, jak nawiązać taką ciekawą konwersację z kimś innym. Przez co jeśli pozwolisz jej prowadzić konwersację, to ona zaraz zacznie ci zadawać pytania typu co tam, co robisz, jak się czujesz i tak dalej, przez co pociągnie konwersację do kompletnej kurwa nudy i ta konwersacja kompletnie zdechnie. Dlatego nie możesz nigdy pozwolić dziewczynie prowadzić konwersacji. Ty ją musisz prowadzić. Dlatego za każdym razem, kiedy dziewczyna zacznie zadawać ci takie głupie pytania, to kompletnie zignoruj tą wiadomość, jak gdybyś jej w ogóle nie przeczytał i napisz coś ciekawego. Nie wiem, zadaj jej jakieś ciekawe pytanie lub napisz o czymś, co zrobiłeś czy coś, nie? Po prostu napisz coś innego, coś ciekawego. Kompletnie kurwa zignoruj tą wiadomość i napisz coś ciekawego. Tak by po prostu ta konwersacja dalej była ciekawa, a nie została pociągnięta do takiej kurwa, takiego small talku, którego kurwa nikt nie lubi. Jakość konwersacji to twoja odpowiedzialność, dlatego zadbaj o to, aby nigdy nie była nudna. Krok numer czwarty. Umów się z nią na spotkanie. Postaraj się zorganizować z nią pierwsze spotkanie w przeciągu pierwszych kilku dni, odkąd zaczniecie pisać. Bo tak naprawdę, jeśli szczerze zależy ci na tym, aby rozwinąć jakąś dobrą relację z dziewczyną, to nie dasz rady zrobić tego poprzez jebanego Messengera, kurwa. Przestań się oszukiwać, okej? Jeśli szczerze zależy ci na tym, aby nawiązać jakąś ciekawą relację z tą dziewczyną, to musisz się z nią spotkać w rzeczywistości. Nie da się zbudować prawdziwej więzi poprzez pierdolonego Messengera. Dlatego w przeciągu pierwszych kilku dni, odkąd zaczniecie pisać, zaproś ją gdzieś, stary. Pamiętaj, że nie szukasz jebanej koleżanki do popisania, tylko dziewczyny. Dlatego zaproś ją gdzieś, wyjdź z nią gdzieś. Postaraj się, aby ta relacja po prostu dalej zaliczała progres, no nie? Teraz powiedzmy, że udało ci się ją namówić na spotkanie. A więc, co teraz? Teraz zaplanujesz spotkanie w taki sposób, abyście poszli gdzieś, gdzie i tak byś sam już poszedł. To wyeliminuje całą tą niepotrzebną presję oraz stres wynikający z pójścia w jakieś nowe miejsce, przez co na spotkaniu będziesz w stanie być naprawdę wyluzowany i zrelaksowany. Co jeśli nie masz ją gdzie zaprosić, bo masz naprawdę nudne życie i w sumie nic w swoim życiu nie robisz ciekawego? No, wtedy jedynym rozwiązaniem jest, abyś w końcu zaczął robić coś kurwa ciekawego w swoim życiu. Ponieważ jeśli masz naprawdę nudne życie i cały dzień tylko siedzisz przed kompem i walisz konia i grasz w gry komputerowe, to prawda jest taka, że żadna dziewczyna i tak cię nie będzie chcieć. Ona chce dołączyć do twojego życia. Nie chce, abyś ty zmieniał swoje życie dla niej. Dlatego co musisz zrobić, to wyjść w końcu ze swojego Batcave'a na zewnątrz i <laughs> zacząć robić jakieś ciekawe rzeczy. Wejdź na Google i poszukaj jakichś ciekawych rzeczy w twojej okolicy. I zacznij chodzić do tych wszystkich ciekawych miejsc, jako że to będą miejsca, do których ją zaprosisz. I teraz co robisz, to piszesz jej, że w ten i ten dzień, o tej i o tej godzinie idę tu i tu. Czy chcesz ze mną pójść? Proste jak budowa jebanego cepa. Krok szósty. Przekładanie randki. Jeśli nie jest zainteresowana twoim zaproszeniem lub cały czas przekłada termin randki, posłuchaj mnie, stary, i odpuść, bo i tak nic by z tego nie wyszło. Jeśli ona cały czas przekłada termin randki, to znaczy, że tak naprawdę nie jest zbytnio tobą zainteresowana i nie chce z tobą nigdzie wyjść. I pisze z tobą tylko i wyłącznie dlatego, że najprawdopodobniej jej się nudzi, a ty jej dajesz atencję. Bo prawda jest taka, że jeśli dziewczyna serio jest tobą zainteresowana, a to jest według mnie jedyne, czym ty powinieneś się interesować. Jeśli dziewczyna jest tobą serio zainteresowana, to jest jakby jedyna dziewczyna, którą się powinieneś interesować. Nie powinieneś się interesować dziewczyną, która jest tak pół na pół, albo wiesz, raz ci daje takie znaki, albo takie znaki. Powinieneś się skupić tylko na dziewczynach, które serio chcą się z tobą spotkać. Dlatego jeśli dziewczyna serio chce się z tobą spotkać, to nie będzie Jakby utrudniać tego spotkania, ona będzie jeszcze ułatwiać. Będzie chciała się z tobą spotkać, więc będzie ci łatwo to spotkanie zorganizować. Więc jeżeli ona cały czas przekłada ten termin i nie chce się z tobą spotkać, to wtedy robisz FDB, czyli fuck that bitch. Robię mewing, kurwa. Siedmiodniowy streak. <laughs> Krok siódmy. Nie bój się wysyłać szczerych wiadomości. I co mam przez to na myśli? To na przykład, jeśli złapiesz się na tym, że o niej myślisz, to nie bój się jej napisać, że o niej myślisz. Albo na przykład, jeśli słuchasz jakiejś nutki i ta nutka ci o niej przypomina, to wyślij jej tą nutkę i napisz, że ta nutka mi o tobie przypomina. Chodzi nam tutaj przede wszystkim o to, abyś nie bał się wyrazić swoich szczerych uczuć w stosunku do tej dziewczyny. I oczywiście redpillowcy się tutaj zastrają i powiedzą, że nie powinieneś dawać atencji dziewczynie, nie powinieneś dawać atencji dziewczynie. Kurwa, zamknij mordę, gościu. Ja pierdolę. Stay toxic, stay toxic. Zamknij kurwa ryj. Ale tak jak mówiliśmy wcześniej, w ten sposób pozbędziesz się wszystkich dziewczyn, które szczerze nie będą do ciebie pasować. Bo powiedzmy, że piszesz sobie z jakąś osiedlową baddie i wysyłasz jej takie słodkie wiadomości, to ona będzie miała takie wytyfy, czemu on pisze do mnie takie wiadomości, co za jebany frajer. Przez co automatycznie pozbędziesz się jej ze swojego życia, przez co śmieci same się wyniosą. Dlatego nie bój się pisać takich wiadomości. Jeżeli złapiesz się na tym, że o niej myślisz, to nie bój się jej kurwa napisać, że o niej myślisz. Po prostu jej to kurwa napisz. Bo zaufaj mi, jeżeli to jest dobra dziewczyna, która do ciebie pasuje i ty szczerze o niej tak myślisz i jej tak napiszesz, to ona serio się ucieszy. Ona serio się ucieszy, jeśli jej tak napiszesz. Dlatego kurwa nie wstydź się jej tak napisać, stary. Nie wstydź się jej tak napisać. Jeśli szczerze tak o niej myślisz, to napisz jej to kurwa. Napisz jej to. Naprawdę, zaufaj mi, jeśli to jest dziewczyna, która szczerze do ciebie pasuje, to naprawdę to doceni. A jeśli nie, to niech spierdala. Jest kurwa pełno dziewczyn, nie widzę powodu, dla którego miałbyś się jedną przejmować. Dlatego nie bój się pisać takiej wiadomości. Jeśli złapiesz się na tym, że o niej myślisz, to po prostu jej kurwa napisz, że o niej myślisz. W czym tu masz problem, stary? W ten sposób automatycznie pozbędziesz się tych wszystkich dziewczyn z twojego życia, które do ciebie nie pasują. A znajdziesz taką, która szczerze będzie do ciebie pasować, z którą będziecie w stanie zbudować naprawdę fajny, długoterminowy związek. Zaufaj mi, to jest ten błąd, który ja popełniałem przez naprawdę długi czas, bo miałem tak, że dawniej grałem takiego playboya, wiesz, pisałem z dziewczynami, tam czasami kurwa po prostu pisałem z kilkoma na raz i wiesz, i zgrywałem takiego playboya, no nie, wykorzystywałem wszystkie te red pillowe porady, jak pisać z dziewczynami, no nie, push pull i tak dalej, kurwa. No i działały, działały, tylko problem był w tym taki, że ja nakładałem na siebie tą taką personę tego takiego pewnego siebie playboya, playera, który, wiesz, wyrywa laski i tak dalej, przez co ja przyciągałem do siebie dziewczyny, którym tak naprawdę podobała się ta persona, a nie ja i moja szczera osobowość. Przez co, wiesz, ja potem pisałem z tymi dziewczynami, umawiałem się z nimi i umawiałem się z nimi na przykład przez kilka tygodni tylko i wyłącznie potem po to, aby potem sobie uświadomić, że tak naprawdę do siebie nie pasujemy i że tak naprawdę zmarnowałem tylko i wyłącznie swój czas. Dlatego nie popełnij mojego błędu i posłuchaj mnie, posłuchaj mojej porady, bo nauczyłem się jej poprzez popełnianie swoich błędów. A jak wiadomo, mawia pewien cytat, że mądrzy ludzie uczą się ze swoich błędów, a inteligentni ludzie uczą się z błędów innych osób, czy coś takiego, nie wiem, nie pamiętam, wiesz, o co chodzi, kurwa. Po prostu nie popełnij tego samego błędu co ja, dobra? Krok ósmy. Kontynuuj. Nawet po spotkaniu niczego nie zmieniaj. Kontynuuj pisanie Tak jak to było do tej pory. Teraz omówimy najlepszy mindset odnośnie pisania z dziewczynami. Najlepszy mindset, jaki możesz mieć, to mindset obfitości, czyli tak zwany ten abundance mindset. Czyli musisz pisać z nią, jak gdybyś miał wiele kobiet w swoim życiu. Jeśli je masz, no to spoko, fajnie. Jeśli nie, to musisz się zachowywać, jakby tak było. Dlaczego? Dlatego, że to powstrzyma cię po pierwsze przed zbyt szybkim przywiązywaniem się emocjonalnym do tych dziewczyn. Bo prawda jest taka, że z 99% tych dziewczyn tak naprawdę nie zbudujesz nic długoterminowego, więc zbyt szybkie przywiązywanie się emocjonalne do nich tylko sprawi, że będziesz cierpiał. Oraz z drugiego powodu, czyli takiego, że to po prostu powstrzyma cię przed byciem zdesperowanym, a to jest coś, czego dziewczyny nienawidzą. Ponieważ zaufaj mi, stary, ponieważ jak tylko dziewczyna wyczuje, że jesteś zdesperowany, tak szybko straci do ciebie szacunek. Straci do ciebie szacunek, ponieważ pomyśli, że nie masz innych opcji, przez co nie jesteś tak naprawdę tak wartościowy, jak myślała, że jesteś. Kolejna sprawa. Jak często powinienem odpisywać? Jeśli nie pracujesz, odpisz. Jeśli pracujesz, nie odpisuj. Proste. I co musisz sobie tu uświadomić, to to, że dziewczyny nie chcą cały czas z tobą pisać, ok? Chcą, abyś ty miał swoje życie i abyś się rozwijał i abyś spędzał większość swojego czasu na swoim rozwoju i na swojej pracy, a nie na bezsensownym pisaniu z nimi, rozumiesz? Dlatego jeżeli nie masz co robić, masz w kurwę czasu w ciągu dnia i jedyne co robisz to pisanie ze swoją dziewczyną, to musisz to kurwa jak najszybciej zmienić. Dlatego co ja robię na przykład, to właśnie jeżeli na przykład nie pracuję lub nie oglądam podcastów lub nie czytam książek lub w ogóle po prostu, wiesz, nie pracuję nad sobą w jakikolwiek sposób i mam wolną chwilę i jestem na Messengerze, to jej odpiszę, a jeżeli nie mam czasu i pracuję, to nie odpisuję jej. Właściwie to nikomu nie odpisuję, bo jeżeli pracuję, to mój telefon jest kompletnie na trybie samolotowym, pierdalam go tam na łóżko albo wynoszę go z pokoju, żeby w 100% skupić się na swojej pracy. A jeśli na przykład pracuję i wchodzę na mesa, to wchodzę tylko i wyłącznie dlatego, żeby odpisać mojemu montażyście. Więc nawet jeżeli wejdę i widzę, że do mnie napisała, to i tak jej nie odpiszę, bo teraz wszedłem na Messengera tylko i wyłącznie po to, aby odpisać mojemu montażyście i zaraz po tym, jak mu odpiszę, wracam do pracy. Dlatego jeśli masz dużo czasu i mógłbyś z nią pisać cały czas, dlatego jeśli masz dużo czasu i mógłbyś z nią pisać praktycznie cały czas, to jest to dobry znak na to, że najprawdopodobniej jesteś przegrywem i musisz to jak najszybciej zmienić. Dlatego, że ty większość swojego czasu powinieneś przeznaczać na swój cel w życiu, czyli na stawanie się lepszą osobą. Jeśli tak jest, to znaczy, że pisanie z dziewczynami to jest na razie najmniej istotny problem w twoim życiu. Dlatego co bym ci zalecił, abyś obczaił mój filmik pod tytułem jak zaliczyć glow up i kompletnie odmienić swoje życie, abyś wprowadził całą tą wiedzę, którą tam przekazałem, do swojego życia, zaliczył ten glow up, dopiero potem wrócił do tego filmiku i nauczył się, jak pisać z dziewczynami. Bo prawda jest taka, że dopóki nie zaliczysz tego glow upu, to i tak żadna dziewczyna nie będzie cię chciała. A nawet jeśli będzie cię chciała jakaś, to najprawdopodobniej nie będzie zbyt wartościowa. Dlatego na razie skup się na sobie, obczaj ten filmik, wprowadź całą tą wiedzę do swojego życia i dopiero potem zacznij się przejmować dziewczynami. Więc jeżeli chcesz obejrzeć ten film, co naprawdę bym ci polecał, to wyświetli ci się on właśnie tutaj, albo tutaj. <laughs> Już nie wiem, zawsze się mylę z tymi stronami. I to tyle. Mam nadzieję, że ci pomogłem. Jeśli tak, to zostaw suba, łapkę, napisz jakiś fajny komentarz, a w opisie jak zwykle zostawiam ci link do naszego Discorda, gdzie znajduje się wiele więcej chłopaków takich jak ty, więc jeżeli chciałbyś ich poznać, to serdecznie cię tam zapraszamy. Oraz zostawiam ci link do mojego Instagrama. Także jeżeli cię ciekawi to, co robię na co dzień, no to możesz tam wbić i obczaić. I to tyle. I pamiętaj, szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro. Chona to. <laughs>